I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Siema, jestem Rejs, tam za kamerą jest Sef.
Tak.
Eee, dzisiaj będziemy e, sprawdzać, jakim jestem wrestlerem. Sorry, wrestlerem, o.
Tak.
To się czyta i mówi chyba, jak dobrze pamiętam.
Tak.
E, więc subskrybujcie kanał, łapki w górę, w górę oczywiście, nie w dół. I komentarz e, napiszcie
Dawajcie więcej takich filmów.
W W E. O, to ja wam przypnę serduszko.
Tak.
A, pierwsze pytanko. Czy zdradziłeś kiedyś kogoś? Sef, zdradziłem kiedyś kogoś?
Yy, nie.
No właśnie, to nie. Nigdy nie zdradzam. Walczę do końca. Jak często się poddajesz? Nigdy się nie poddaję. Ja walczę do końca.
Walczymy do końca.
Nie ważne, czy jest starszy, czy młodszy. Czy jesteś dostępny? Tak, jestem dostępny.
Na Instagramie.
To jak, jakbym nie, jakbym nie był dostępny, to ja bym teraz prowadził tą oto was, widzowie.
Kamerę.
No to następne pytanko. Czy lubisz ładnie wyglądać? W sensie, nie wiem, tak dbam o swój wygląd, czasem dla dziewczyny, nie nigdy.
Bo ty musisz bardziej do mnie pytanie.
Czasem dla dziewczyny, powiem tak.
Ja ciągle.
Nie no, serio, to tak dbam o swój wygląd. Dlatego dzisiaj jestem e, w koszulce szarej.
Tak.
Kogo lubisz najbardziej z tych zawodników? Podbaj, Daniel Bryan, Daniel Misu, Triple H, Kane. O kurde. Ja nie lubię tych właśnie żadnych z tych.
Ale tak kogoś wybierasz, to kogo?
No to nikogo właśnie. A muszę kogoś wybrać, no to Kane'a już wybiorę w końcu.
Bo już jest taki...
Jestem Randy Ortonem! Stef, jak ty?
No.
No. Ja gdzieś tam zakończysz film.
Dobra.
Dobra. Na trzy, cztery wyłączyć kamerę, co nie?